Siemanko, środa, dzień zakupów, jest lista posiłków. Niam, niam. E, ostatnimi czasy nie mam w ogóle weny na to, żeby wymyślać posiłki, posiłki, obiady. Śniadania to u nas jest to samo w kółko, ale obiady to ostatnio jest ciężki temat. E, tym bardziej, że jest dość gorąco u nas i człowiek nie ma za bardzo ochoty na nic. Ale nic, wymęczyłam. E, mam osiem pozycji mm, i tutaj jest cała moja lista i mam nadzieję, że kupię wszystko. Jest nabazgrane strasznie. E, ale lista jest i to jest najważniejsze. Jedziemy na zakupy i zobaczymy, ile dzisiaj e, wydamy pieniędzy. Tak. No i słuchajcie, tutaj wszystko jest z Tesco. Mm. Okej, i teraz tak, za te wszystkie zakupy zapłaciłam siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden. Mm, z czego, no wiadomo, zapłaciłam mniej, bo Clubcard. I teraz tak, e, udało mi się dorwać kilka rzeczy e, z żółtymi naklejkami. Tutaj będzie e, chłodnik, e, indyka e, za trzy siedemdziesiąt cztery, więc też zaraz zabieram się za robienie obiadu. I tutaj, co też często kupuję, to jest chleb na promce. I to jest jeden z tych chlebów w markecie, który smakuje normalnie. Bardzo, bardzo je lubię. I największym plusem, słuchajcie, kupowania żółtych naklejek, chlebów z żółtymi naklejkami jest to, że można je mrozić. Więc ja kupiłam tutaj dwa takie półbochenki i jeden zostaje i drugi wrzucę do zamrażarki. I co jeszcze? Dorwałam też na promce takie bułeczki, takie mm, Tiger Rolls. I one są po osiemdziesiąt, kupiłam po osiemdziesiąt dwa p i one tak samo są, słuchajcie, do zamrożenia. I mimo że one są z datą do dzisiaj, mroziłam już tak nie raz i po rozmrożeniu smakowały, słuchajcie, jak, jak świeżutkie, więc, więc są ok do mrożenia dla mnie. Co jeszcze? Moja córka sobie zażyczyła zupę z tortellini, więc jestem bardzo ciekawa. Nigdy tego wcześniej nie kupowałam, mm, więc zobaczymy, czy, czy, czy faktycznie będzie takie dobre. I coś jeszcze chciałam Wam pokazać. A, słuchajcie, yy, Quark to jest podobno to samo, co mm, Twaróg, taki, wiecie, na sernik w wiaderku. I wzięłam trzy, bo tutaj planuję zrobić y, ciasto. Y, z tego, co słyszałam, to jest dokładnie to samo. I co mi się tutaj już teraz bardziej podoba, to to, że nie muszę kupować całego wiadra, tylko wiecie, mam mniejsze opakowania i tutaj, tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt gram. Mm, a tak to zawsze kupowałam, wiecie, w polskim sklepie. Całe wiadro, kilogram. Ja nie zawsze to zużywałam. To kosztuje, kosztowało przynajmniej ostatnim razem, jak kupowałam, pięć funtów. E, a tutaj, e, funt dwadzieścia pięć bodajże w Tesco. Więc bardzo jestem ciekawa, e, zobaczymy. I tutaj mamy zakupy z dwóch polskich sklepów. E, dorwałam na promce za pięćdziesiąt p jogurty, za funta pięćdziesiąt dziewięć rollmopsy, kocham rollmopsy. E, I one są z datą jeszcze do pojutrze bodajże, więc tu się nie martwię. I tu standardowo, słuchajcie, szynki, sery, tu kabanosy. Nie ma szału i wydałam łącznie mm, niecałe dwadzieścia sześć funtów. I teraz mamy e, zakupy z Farm Foods. Farm, Farm Foods standardowo to jest, to są przekąski, smaczki, e, lody. Dwa za piątkę. Mm, tutaj risy trzy za funta, grześki trzy za funta, e, te też trzy za funta. To chyba pięćdziesiąt p kosztowało. Mm, tak to się prezentuje. Trochę szokłam przy kasie, jak mi pan powiedział, e, osiemnaście dziewięćdziesiąt cztery, ale no jemy słodycze i to nam na tydzień e, wystarczy. I tutaj mamy zakupy z B M A. Mm, Heinz trzy funty. Normalnie teraz kosztuje koło piątki. Więc trzy funty to jest najtaniej, um, jak do tej pory widziałam. Liptony po funta pięćdziesiąt. Nie opłaca się kupować małych butelek. Mm, zawsze to można przelać. Wiecie, jest więcej, na dłużej i tak dalej. No i co? Woreczki, pasta i żelki. I tu wyszło dwanaście dwadzieścia dwa. I ostatnie mm, zakupy w Asdzie. Tu zapłaciłam, nie mam paragonu, ale wyszło mniej niż piątkę, cztery z groszem. <laughs> I tutaj jest reszta, która mi została z dzisiejszych zakupów. Ja co tydzień wybieram sto czterdzieści funtów, płacę zawsze gotówką. I za dzisiejsze tygodniowe zakupy zapłaciłam sto trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć, jakoś tak. I teraz ta reszta ląduje u mnie w portfelu i w razie gdyby coś, wiecie, nie wiem, chleba zabrakło albo czegokolwiek innego, to wydaję te drobne.
I tu są paragony, tylko z Asdy nie wzięłam. Mm, słuchajcie, dajcie znać, ile Wy wydajecie na zakupy, czy robicie tygodniowe, czy wolicie robić, wiecie, większe raz w miesiącu. Jak to u Was wygląda? Jestem bardzo ciekawa. Yy, to na tyle. Yy, trzymajcie się ciepło, bądźcie dla siebie dobrzy i do następnego. Pozdrawiam!